Tajemny akord kiedyś grał, brzmiał, Pan cieszył się, gdy Dawid grał, ale muzyki dziś tak nikt nie czuje. Kwarta, kwinta, tak to szło, raz wyżej w dur, raz niżej w moll. Nieszczęsny król ułożył halleluja, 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 halleluja. Na wiarę nic nie chciałeś brać, lecz sprawił to księżyca blask. Blask, że cię piękność jej na zawsze cię zabiła. Kuchenne krzesło tronem twym, ostrzegam cię, już nie masz sił i z gardła ci wydarła. Halleluja, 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 halleluja. <clears throat> Dlaczego nie zarzucasz wciąż, że nadaremno wzywam go? Na przecież nawet go nie znam go z imienia. Jestem w każdym słowie światła blask. Nieważne, czy usłyszysz dziś najświętsze czy nieczyste. Halleluja, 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 Halleluja. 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 No, jeżeli mi nie wyszło, no to okej, bo sama tak myślę. No i pozdrawiam wszystkich moich widzów. I napiszcie mi w komentarzu, co mam następne zaśpiewać. No, buziaki.